Dzień dobry, panie sąsiedzie. Jak to co robię? No, odblask ubieram. Żeby będę jechał. Odblasku. No jakże nie trzeba? Chyba nie wie, że z odblaskami jest bezpieczniej? Że piesi? Że co? To wiem, że samochód ma światła i to, i widać dobrze, że ktoś jedzie, ale przecież przed przejściach dla pieszych jest, też są takie te wielkie znaki są. I pasy namalowane i wszyscy i takim każą odblaski ubierać. W jednym mieście to nawet na tych słupkach przyczepiali, żeby ludzie nie umierali, żeby sobie tak zakładali. Więc ja myślę, że no jak wszyscy, to wszyscy nie, że w aucie też trzeba trochę zadbać o to bezpieczeństwo jednak. Pan wie, od lat 90. w Polsce wszyscy rozdają odblaski wszystkim i wciąż do ludzi to po prostu nie dociera. No także ostatnio, że dwa? No dwa! Wie pan, wczoraj jednego hopa na rowerze zabili, nie? Bus wyprzedzał na czołówkę i w niego wjechał. I chłop miał kamizelkę ubraną na rowerze. I wie pan, że pan policjant powiedział, że trzeba ubierać odblaski? Więc ja myślę, że jemu chodziło o dwa. Także jeden tu, jeden jakoś, może tak się uda, o. I ten. No tak, nie ma się co śmiać, panie sąsiedzie. Pan nie jedzie bez odblasków. Pan pomoże, żeby było bezpieczniej na drogach w Polsce. No, do usłyszenia, cześć.